Szanowni Państwo, chciałbym bardzo... Będzie ten. Jak Mistrzostwa Świata w Katarze.
To nie jest dobry przykład.
Szanowni Państwo, chciałbym bardzo serdecznie przywitać w Zielonej Gminie Kociewie, w miejscowości Lubichowo-Bietowo, na otwarciu oficjalnego, na oficjalnym otwarciu ciągu pieszo-rowerowego. Przede wszystkim chciałbym przywitać pana senatora na Sejm Rzeczypospolitej Polskiej, pana Ryszarda Świrskiego. Chciałbym y, przywitać starostę powiatu starogardzkiego, pana Kazimierza Chyłę. Chciałbym bardzo serdecznie przywitać radnego powiatu, pana Łukasza Łangowskiego. Oczywiście inwestorów, Zarząd Dróg Wojewódzkich, pana dyrektora Grzegorza Stachowiaka oraz panią wicedyrektor, panią Anię Brzezińską-Michałejko. I przede wszystkim również chciałbym przywitać wykonawcę, pana Jarosława Adrycha. Bardzo serdecznie chciałbym przywitać naszego księdza proboszcza Tomasza Patokę. Witamy, szczęść Boże.
Zapraszamy tutaj, no, księże proboszczu.
Chciałbym przywitać radnych gminy Lubichowo z panem przewodniczącym Juliuszem Kalinowskim na czele. Przywitać sołtysa miejscowości Bietowo, pana Jacka Cholewę. Przywitać naszego sołtysa z miejscowości Lubichowo w jego imieniu pani Rejmus, tak? Witamy. Pracowników Urzędu Gminy, bez których ta inwestycja by nie miała miejsca, czyli pani skarbnik Magdalena Kłos, kierownik działu inwestycji w gminie Lubichowo pani Agnieszka Galant-Blechle, pani Ania Kuczkowska, kierownik działu gospodarki komunalnej, który przejmie władanie tym chodnikiem i dbanie o niego, myślę, tak? Zamiatanie, odśnieżanie, pielęgnowanie. Także już mamy wskazówki. Pana sekretarza gminy Lubichowo, pana Rafała Wachowiaka, inspektora działu gospodarki komunalnej, pana Lesława Koseckiego. No jak już wszystkich wymieniam, to wymienimy po kolei radnych. Pana e, Roberta Olszowego, pana Łukasza Gaszkowskiego, pana Edwarda Błaszkowa, Krzysztofa Szydłowskiego, pana Krzysztofa Klina, pana Grzegorza Makowskiego, pana Pawła Sendra, radnego z tego okręgu, który zabiegał od dekady o powstanie tego ciągu pieszo-rowerowego. Także bardzo gorąco i serdecznie witam i witam jeszcze Magdalenę Kijak, dział promocji gminy Lubichowo.
Organizator, winowajca tego całego zamieszania też po części. Kochani, bardzo dziękuję za, za to, że udało się zrealizować tą inwestycję. Przede wszystkim swoje podziękowania składam na ręce pana senatora, pana Ryszarda Świlskiego, który obiecał, że ten chodnik powstanie i też stało się. Jest to najpiękniejszy prezent pod choinkę w tym roku dwadzieścia dwa, także bardzo dziękujemy. Również dziękuję panu Grzegorzowi Stachowiakowi, dyrektorowi, który wykazał się dużą cierpliwością, przyjmując nas w urzędzie swoim. Także bardzo dziękujemy. Byliśmy czasami może nie, nie mili, no różnie to bywało, ale staraliśmy się, udało się. Ale przede wszystkim dziękujemy pani Ani, która wzięła to sprawy w swoje ręce i w koordynacji z panem senatorem udało się z dofinansowaniem Urzędu Gminy. Wykonawca bardzo też się postarał, myślę, że tutaj należy go docenić. Także bardzo dziękuję. Myślę, że inwestycja przyczyni się przede wszystkim do poprawy bezpieczeństwa no tej tutaj naszej części gminy Lubichowo, czyli miejscowości Bietowo. Ciąg pieszo-rowerowy o szerokości dwa i pół metra, długości tysiąc osiemset metrów bieżących. Imponująca inwestycja. Dziękujemy. Mamy nadzieję, że będzie służyła mieszkańcom i turystom. Także dziękuję. Zapraszam pana senatora o zabranie głosu. Poproszę. Parę słów.
Pomyślałem sobie rzeczywiście, że to jest taki moment, kiedy e, buzia się sama raduje i uśmiechamy się, bo rzeczywiście trochę ten ciąg pieszo-rowerowy ma swoją historię. Dłuższą, rzekłbym nawet, ale, ale jest. I miejmy nadzieję, że dzisiaj tylko rozmawiamy o tym, co jest dobrego. Rzeczywiście myślę, że ogromne podziękowania i słowa uznania należą się wykonawcy tej inwestycji, bo przejeżdżałem kilka razy podczas budowy tutaj tego ciągu i, i, i wyglądało to zawsze imponująco. Sprawcą oczywiście całego zła jest Ania, więc Ania tutaj też ma swój udział, więc ogromne podziękowanie dla, dla Ani, bo rzeczywiście myślę, że to, co powstało, to jest bardzo fajna rzecz.
Brawo dla pani. Brawo.
Dziękuję wszystkim mieszkańcom, panu sołtysowi, za, od czasu do czasu takie słowa, potem cieplejsze i <laughs> zawsze taki, zawsze taki moment, kiedy coś to mobilizuje, ale mówię teraz na poważnie, bo jeżeli jest jakiś pomysł, jest jakieś dzieło, to wszyscy się do tego chcą w pewien sposób w dobrej słowa tego znaczeniu przyłożyć.
Ocieplanie klimatu.
I tak też jest tutaj w tym momencie. No jeszcze musimy pomyśleć o tym przejściu dla pieszych, ale myślę, że to jest kwestia, kwestia czasu. No i co? No, korzystam z okazji i wszystkim Mieszkańcom całej gminy Lubichowo wszystkiego najlepszego na ten świąteczny czas. Niech to będzie spokojny, dobry czas, bezpieczny, a ten ciąg pieszo-rowerowy mówi o tym, że będzie bezpieczny. Wszystkiego dobrego i dziękuję.
Dziękujemy pan, panu senatorowi. Pan starosta?
No, trzy słowa.
Parę słów, tak?
Szanowni Państwo, ja przede wszystkim cieszę się, że w naszym powiecie powstała kolejna taka wspaniała inwestycja. Dziękuję bardzo, panie senatorze, że pan ten powiat wspiera nie po raz pierwszy. Panie dyrektorze, pani dyrektor, panie wójcie, bo to też twój udział. I ja muszę powiedzieć, że my żeśmy też wspólnie z panem wójtem w tym roku co nieco zrobili. Z panem wójtem waszym wspaniale się współpracuje, to jest człowiek do współpracy i sobie to, tę współpracę bardzo cenię i obiecuję, że w tej kadencji jeszcze coś wspólnie zrobimy. Ale co to? Nie, nie, w przyszłym roku, tak. W tej kadencji, jeszcze mamy półtora roku, panie senatorze, coś zrobimy wspólnie, ale to niech będzie niespodzianko, panie wójcie, tak?
Pod choinkę.
Pan wójt wie.
Panie redaktorze, nagrało się? <laughs> Także się. E, może pan dyrektor parę słów albo pani Ania?
No. Tak naprawdę to bardziej w temat angażowała się pani Ania Brzezińska i to ona tu pilnowała tego wszystkiego, żeby to, co nam nie do końca wychodziło, bo chwilę to trwało, żeby to spiąć i dopiąć. Nie był to łatwy temat od samego początku. Raz, że kwestia montażu finansowego i tu dzięki zaangażowaniu gminy, pana wójta pewnie by nic z tego nie wyszło, no bo inwestycja warta prawie milion osiemset i osiemset tysięcy wkładu gminy, więc bardzo dziękujemy, bo bez tego pewnie byśmy tutaj nie stali przy tym wybudowanym chodniku. No i plus nasz wkład własny województwa, milion złotych. No i powstał chodnik, przejechałem się, ładny odcinek. Kilka rzeczy jeszcze do poprawy, ale sprawne działanie mimo to, to słowa do, do wykonawcy, bo powstał w kilka miesięcy. No i cieszymy się z tego, że, że mieszkańcy Lubichowa, Bietowa zyskają, będą mogli bezpiecznie się poruszać między miejscowościami. No i teraz pewnie rzadsze trochę kontakty z wójtem, aczkolwiek pewnie coś wymyśli. <laughs>
Brawo. Bardzo dziękujemy, panie dyrektorze, pani Ania. Dobrze, to pan przewodniczący.
Proszę Państwa, ten słowa chodnik do Bietowa w urzędzie gminy to ostatnio odpowiadały bardzo często. Pierwszy raz je usłyszałem osobiście chyba osiem lat temu, kiedy pan obecny wiceprzewodniczący, ówczesny radny, pan Paweł Sender, po raz pierwszy zapytał w poprzedniej kadencji o ten chodnik i tak pytał co miesiąc, co dwa miesiące, ciągle było kiedy chodnik do Bietowa, kiedy chodnik do Bietowa.
No wiem, jak to się toczyło, no nie był to prosty temat. Aż na początku tej kadencji, niecałe cztery lata temu, przyjechał do nas pan senator i zapytał, czego panowie chcecie w tej kadencji w gminie, pomyślcie. A my niewiele myśleliśmy, tylko stwierdziliśmy, chcemy chodnik. Trochę tak jak do Złotej Rybki chcemy chodnik. No i Złota Rybka nam ten, w osobie pana senatora ten chodnik przyniosła. Także jeszcze raz bardzo dziękujemy i zapraszamy jak najczęściej. <laughs>
To można wyciąć potem, nie? Bo to chyba na żywo nie idzie, nie?
Yy, Bardzo dziękuję, panie przewodniczący. Czy ktoś z państwa jeszcze chciałby zabrać głos? Pan sołtys, tak? Parę słów? Tak, tutaj, tutaj.
Tak samo bym chciał podziękować z tego miejsca od pana senatora do pana wójta, wszystkich pracowników Urzędu Gminy. No na pewno poprawi to naszą sytuację tutaj w tej wiosce, bezpieczeństwo przede wszystkim, dojścia do, do Lubichowa, Bietowa i turystom na pewno ułatwi życie. No i przede wszystkim chciałbym podziękować koledze radnemu, który sobie objął to jako cel. Gdy jako początkujący, jako sołtys, Paweł jako radny został, to sobie za, powiedział, że ten chodnik doprowadzi do celu. Także z godnością i z honorem może startować w następnych wyborach. <laughs> Celu, celu dokonałeś, celu dokonałeś i oby, oby ten ciąg pieszo-rowerowy trwał dalej do Borzechowa w kierunku Mości z Zielonej Góry i <laughs> było tego jak najwięcej. Dziękuję za wykonanie tego i wykonawcy również.
Bardzo dziękujemy. Czy ktoś jeszcze chciałby? Siedem życzeń. Dobrze, a więc teraz nastąpi przecięcie wstęgi. Zapraszam do przecięcia pana senatora. Tak, tutaj. Pana starostę. Pana Jarosława, wykonawcę. Tak, bardzo proszę, tak, tak. Pana dyrektora Zarządu Dróg Wojewódzkich. Yy, również radnego tutaj tego miejsca, tak. Pan sołtys.
Wójta też. I wójtowi jeszcze dajcie.
Tak, tak. Dla mnie, ja już na końcu sobie ten. Dobra.
To co?
Chodźcie. Ciąg pieszo-rowerowy Lubichowo-Bietowo oficjalnie otwarty. Teraz poprosimy księdza proboszcza, żeby nam poświęcił, żeby nigdy nikomu złego nic na tej drodze się nie przytrafiło, a żeby ta droga rozpoczęła swoje istnienie od dojścia na pasterkę tego roku.
Chrystus, Syn Boży, przyszedł na świat, by rozproszone dzieci Boże zgromadzić w jedno. Wszystko zatem, co prowadzi do jednoczenia ludzi, odpowiada Bożym planom. Kiedy ludzi oddziela, oddzielają góry lub wielkie obszary wód, kiedy istnieją między nimi duże odległości, budują nowe drogi, znajdują nowe środki lokomocji, by pokonywać przestrzeń i zbliżać się do siebie. Wzywajmy więc Boga, by błogosławił tym, którzy wykonali ten chodnik, którzy będą się nim poruszać, wszystkim, którzy będą z niego korzystać, by wszystkich otaczał swoją łaskawą opieką. Boże, Ty w żadnej części świata nie jesteś daleko od tych, którzy Tobie służą i ojcowską opieką otaczasz tych, którzy w Tobie pokładają nadzieję. Pobłogosław wszystkich, którzy będą przechodzili tą drogą, tym chodnikiem, którzy będą przejeżdżali ścieżką rowerową. Swoją łaską uprzedzaj ich kroki, bądź z nimi w drodze, broń ich od wszelkich przeciwności, by osiągnęli to, czego pragną i szczęśliwie dotarli do wyznaczonego celu podróży przez Chrystusa, Pana naszego.
Bardzo dziękujemy. To jeszcze raz bardzo dziękuję Państwu, że przybyliście. Dziękuję wszystkim mieszkańcom za cierpliwość w wykonaniu tej inwestycji. Tak jak pan sołtys powiedział, długo wyczekiwana inwestycja, ale bardzo, bardzo potrzebna. Także jeszcze raz, bar, tak, tym bardziej cieszy, zgadza się. Ale naprawdę poprawi to bardzo, bardzo bezpieczeństwo. Dziękuję Państwu. Zapraszam na uroczysty obiad do restauracji w miejscowości Mościska, Stara Szkoła. I Państwa też.